Miał być księdzem, został gwiazdą T V P. Okrutny los przerwał jego karierę. Sławomir Siejka miał zaledwie trzydzieści pięć lat i stał u progu wielkiej kariery, gdy doszło do nieszczęścia. Prezenter zasłabł podczas nagrywania wywiadu. Zmarł dwa tygodnie później w szpitalu. Podobno do końca namawiał lekarzy, by go wypisali do domu. siódmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w studiu wrocławskiego oddziału T V P doszło do dramatu. Podczas nagrania programu, którego gwiazdą była Ewa Kuklińska, prowadzący wywiad Sławomir Siejka nagle zasłabł. Dwa tygodnie później trzydziestopięcioletni prezenter, który na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był ulubieńcem telewidzów, zmarł w szpitalu z powodu wirusowego zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych. Sławomir Siejka trafił do telewizji tuż po ukończeniu studiów dziennikarskich na Uniwersytecie Warszawskim. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, po trwającym prawie dwa lata stażu w redakcji muzycznej, został spikerem i zaczął pojawiać się na antenie T V P dwa, okrzyknięto go rodzynkiem, bo w tak zwanej oprawie dwójki pracowały, oprócz niego, same kobiety. Choć Sławek nie wyglądał jak hollywoodzki amant, miał w sobie coś, co przykuwało uwagę i nie pozwalało oderwać od niego wzroku. Bardzo szybko stał się ulubieńcem widzów i jedną z najpopularniejszych twarzy telewizji polskiej. Sławomir Siejka nigdy nie zapomniał, dzięki komu mógł rozwinąć skrzydła. Nie jest tajemnicą, że Sławomir Siejka był odkryciem Niny Terentiew. To właśnie ona, co zawsze podkreślał w wywiadach, jako pierwsza dostrzegła w nim gwiazdę i pozwoliła mu rozwinąć skrzydła. Jak wyznał z perspektywy czasu w rozmowie z tygodnikiem Antena. Po emisji mojego pierwszego reportażu pani Nina podeszła do mnie i powiedziała, że następnego dnia poprowadzę poranny program w dwójce. Dosłownie wepchnęła mnie do śniadaniówki. Nina Terentiew jest dla mnie niedościgłym wzorem prawdziwej osobowości telewizyjnej. Dziś niewiele już osób pamięta, że pierwszym programem śniadaniowym w T V P było wymyślone przez Ninę Terentiew, Studio Rano. Jak wspominała Agata Młynarska w książce Moja wizja. Prowadziliśmy je w parach, ja z Antonim Milniczukiem i Iwona Kubicz ze Sławkiem Siejką. Zmienialiśmy się co dwa tygodnie. Potem nasze pasmo przejęła Kawa czy herbata, ale to był już zupełnie inny program.
Agata Młynarska dobrze znała i bardzo lubiła Sławka. Razem z Jurkiem Owsiakiem prowadzili na antenie dwójki słynny program Róbta, co chceta, czyli rock'n'rollowa jazda bez trzymanki. Sławomir Siejka miał zadatki na aktora, był niezłym iluzjonistą. Sławek od dzieciństwa marzył, by zostać artystą. Co prawda matka widziała w nim raczej księdza niż aktora czy śpiewaka, a nawet posłała go do niższego seminarium duchownego ojców Franciszkanów w Niepokalanowie, jednak on sam nie zamierzał zrezygnować ze swoich marzeń. Uciekł z seminarium do Warszawy, gdzie zdał maturę w jednym z liceów ogólnokształcących, a później ukończył studium hotelarsko-gastronomiczne. Gdy dostał się na dziennikarstwo, dorabiał do stypendium jako kelner. Po studiach Siejka pracował przez pewien czas w Filharmonii Narodowej, gdzie grał w orkiestrze na tanpurze, indyjskim instrumencie szarpanym i zapowiadał koncerty. Występował też na scenie stołecznego Teatru Syrena w wyreżyserowanym przez Zdzisława Leśniaka przedstawieniu Czarna Mańka. Jak wyznał w wywiadzie dla Anteny. Aktorstwo to ciężki kawałek chleba. Moją pasją jest raczej sztuka iluzji. Znam sporo sztuczek. Myślę, że jestem niezłym prestidigitatorem. Byłem w studiu wokalno-aktorskim w Syrenie, ale mój podstawowy zawód to dziennikarz. Jest jeszcze prezenter. Zapowiadam nie tylko programy telewizyjne, ale też numery cyrkowe. Sławomir Siejka był ekscentrykiem, nie dało się go nie lubić. Sławomir Siejka uchodził za wielkiego ekscentryka. Paradował po Warszawie w prawdziwym futrze, a u jego boku dumnie kroczył wyjątkowej urody Filip, chart afgański, którego prezenter przedstawiał jako swojego najwierniejszego przyjaciela. Znany był też z tego, że nigdy dwa razy nie pojawił się na wizji w tym samym krawacie. Jak chwalił się w Super Expressie. Krawaty to moja wielka słabość. Mam ich całą kolekcję. Pracy w telewizji Sławek poświęcał całą swoją energię. Ci, którzy go znali, wspominają, że nie dało się go nie lubić.
Był niezwykle sympatyczny, zawsze uśmiechniętym, serdecznym człowiekiem. Zapraszał do studia największe polskie gwiazdy i żadna nigdy nie odmówiła mu wywiadu. Do historii T V P przeszły jego rozmowy z Korą i Violettą Villas. siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku nagrywał kolejną, tym razem z Ewą Kuklińską, z którą przyjaźnił się od czasów, gdy razem występowali w Syrenie. Podczas wywiadu Sławomir nagle źle się poczuł. Ewa Kuklińska wezwała pogotowie i prezenter został przewieziony do szpitala. Przez dwa tygodnie leżał nieprzytomny. Podobno tuż przed śmiercią odzyskał na chwilę świadomość i prosił, by go wypuszczono. Przekonywał lekarzy. Przecież mnie potrzebują. Sławomir Siejka odszedł dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jako przyczynę śmierci podano wirusowe zapalenie opon mózgowych. Wiele lat później, Replika umieściła nazwisko Sławka na liście polskich ofiar AIDS. To, czy prezenter rzeczywiście był zarażony i chorował, nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone.